Rzeczywiście te dane okazały się lepsze od oczekiwań rynkowych. Wskaźnik wzrósł z czterdzieści przecinek dziewięć punktu do czterdziestu trzech, więc nawet powiedziałabym, że to jest taki no, znaczący wzrost. No niemniej jednak jak się przyjrzymy strukturze, to zupełnie optymizmu tutaj nie ma żadnego, bo okazuje się tak naprawdę, że ten wzrost wskaźnika wynikał w zasadzie z dwóch tylko przyczyn, a mianowicie ze z wolniejszego tempa spadku produkcji przemysłowej i z wolniejszego tempa spadku zamówień. Czyli zarówno produkcja, jak i zamówienia nadal spadały, tyle tylko, że trochę wolniej. I to niestety nie daje żadnego, tutaj żadnych podstaw do optymizmu, z tego względu, że przedsiębiorcy wskazują w tym badaniu, że te mniejsze zamówienia to jest przede wszystkim mniejszy popyt z Niemiec. No w ślad zamówienia z produkcją są powiązane, tak, czyli mniejsze, mniejszy popyt w Niemczech, mniejsze zamówienia, mniejsza produkcja. No i oczywiście patrząc na to, co się dzieje w gospodarce niemieckiej, ale tak naprawdę w całej gospodarce europejskiej i patrząc na prognozy dotyczące tej, tej gospodarki największej właśnie niemieckiej i całej Europy, no to znowu nie widać tutaj żadnych, żadnych podstaw do optymizmu, dlatego że gospodarka niemiecka spowalnia, będzie spowalniać, a być może znajdzie się w kryzysie, a być może nawet głębokim kryzysie, więc to wszystko się będzie na tych nastrojach właśnie w naszych przedsiębiorstwach w Polsce odbijać. Ten wskaźnik niestety najprawdopodobniej bardzo szybko powróci do spadków. Bardzo możliwe, że ten wzrost to była po prostu tylko taka pauza w tym cyklu właśnie spadku, bo ten, bo ten cykl mieliśmy przez sześć miesięcy. No inflacja niestety ponownie przyspieszyła. Wrzesień to był ten miesiąc, kiedy zanotowaliśmy kolejny wystrzał tej inflacji. Niestety nie sprawdziły się te oczekiwania, te nadzieje, że w miesiącach wakacyjnych my osiągniemy szczyt inflacji. No już w tej chwili wiemy, że ta inflacja we wrześniu była wyższa niż w okresie wakacyjnym i co gorsza, prognozy wskazują na to, że ona dalej będzie delikatnie, ale przyspieszać do końca tego roku przynajmniej. Z tego badania dotyczącego P M I wrześniowego również jakby to wynika. Tam jest taki właśnie element jak koszty, koszty produkcji i tutaj ewidentnie przedsiębiorcy wskazują, że te koszty są cały czas bardzo wysokie, w związku z czym następują, następuje znowu to przerzucanie tych kosztów na produkty finalne, a to oznacza, że my na spółkach sklepowych najprawdopodobniej zobaczymy znowu wyższe ceny. Także problem inflacji to jest problem, który będzie jeszcze przez najbliższe miesiące na pewno bardzo gorący. No rok przyszły oczywiście, początek, wiemy też, że, że ta inflacja będzie nadal na dwucyfrowym wysokim poziomie i pytanie, co będzie dziać się dalej. Tutaj znowu powrócę do y, wojny na Ukrainie. Ta, ta wojna i jej długość y, i, i to, jak, jak, jak wszystko się będzie toczyć, będzie miała też tutaj bardzo duże znaczenie.